O, proszę bardzo. Sznureczek z sumem. Dwie sumówki zarzucone. Dobra, puść go, na razie niech jest.
Nie, no to ja sobie go... To pan złamie.
No to
I tak sobie czekamy na przyjazd patrolu policji. Mamy rybę.
Sznur od prania i żywiec na Wiśle, proszę bardzo. Tak się łowi.
Ojej.
Tak się nie powinno łowić, słuchajcie. Chciałem wam pokazać jeszcze, słuchajcie, pan się tłumaczy, że łowi klenie na żywca. Zobaczcie, jaki haczyk. Ja nie wiem, jaki to jest rozmiar, ale to jest typowo sumowy hak. Tragedia.